Siemano widzowie, ja trochę chory, no ale mam dla was przygotowany film. W dzisiejszym filmie jakieś karły krzyczały sobie HWDP do policji. Były różne ciekawe wjazdy, spektowaliśmy ludzi. Zobaczcie sobie po prostu ten film do końca. Zostawcie lajka, zostawcie suba, no i wbijajcie na mój serwer Haze Roleplay. Co jeszcze chcę wam powiedzieć, to startuje serwer Flash RP, czyli serwer, którego jestem współwłaścicielem dosłownie jutro, kiedy oglądacie ten film, 7.11 o godzinie 19:30. Będzie to taki Haze WL OFF przerobiony po prostu na coś prostszego i na pewno będzie wam się przyjemnie grało. Więc jeżeli nie chcecie grać na serwerze WLON, albo na przykład, nie wiem, macie u mnie blacklistę albo cokolwiek takiego, no to możecie sobie pójść tam i zobaczyć, jak wam się tam będzie grało. Linka do mojego serwera, jak i Flash RP macie w opisie. Zapraszam do oglądania. Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie, witam trochę chory, ponieważ mówię trochę przez nos, ale witam. Trochę nie było filmu, no ogólnie tak jak mówię, no od 3 dni to jestem chory, chciałem 3 dni temu nagrać film i wyszło jak wyszło, ale jestem, wróciłem. Prawdopodobnie widzicie no w czwartek, no to w piątek startuje projekt mojego znajomego, przy którym mu pomagałem i jest to robiony na paczce Haze'a przerobionej na WL-offa, czyli Flash RP, linka macie w opisie. Jeżeli chcecie sobie pograć na WL-offie fajnym, którego też będę robił filmy, no to tam macie link w opisie. No a Haze Roleplay jest dalej moim serwerem i dalej będzie. No i to jest serwer WLON, więc to już gdzie wolicie, czy chcecie WL-offa, czy chcecie WL-onkę. Bo naprawdę się staramy nad Haze'em, cały czas jakieś tutaj nowe pierdoły dodajemy, nowe rzeczy, jakieś napady, jakieś inne ciekawe aktywności. No i co, zobaczymy sobie, co robią ludzie. Aktualnie ludzie wchodzą właśnie na serwer, jest prawie 200 osób, a jest godzina 17. Mega fajnie, podoba mi się to. Może jakieś rządowe sobie porobimy dzisiaj. Tutaj widzę, że chłopaki na ojsce, bardzo fajnie. A, gadał sam do siebie, ale chłop od niego odszedł. Wejdźmy sobie na Discorda Haze'a i zobaczmy, czy tutaj na pomocy... No nie, no nawet nie mogę się wykazać, widzowie, nawet nie mogę się wykazać. Poczekalnia jest przez adminów oblegana. Sami admini. W sumie to poniekąd dobrze. Ciężko pracują.
Bo mam za niską, no jestem na za niskiej randze.
No, jakaś kobitka.
I tak tego raczej nie widzi.
No to <laughs> zrób dostawę, proszę cię.
Serio nie ma nawet na nic, nawet na, nie wiem, na szejka jest.
Na picie nie ma, na IT, a nie wiem, czy na coś innego jest. Aha, no to rób.
<laughs> Nie mają biedni tego składników.
To będziesz obsługiwał.
Nie ma składników, bieda w składnikach. W ogóle widzowie, co tam u was? Jak się żyje? Ja mogę powiedzieć, że u mnie dosyć dobrze. Aktualnie ciężki okres, wiecie, choroby, wiecie, jakieś inne tam pierdoły są. Mamy dosyć sporo osób w strefie AFK, około 15 tu jest. Tak jak liczę na oko. Wiecie, okres chorobowy, okres typu nie chce mi się jesień, nie lubimy jesieni, bo jesień jest właśnie taka. No i co, może ktoś tutaj do spekta by był. Familisy, okej.
Dobra, na luzie. Kurwa, szczerze mega żałuję, że nie będzie miała tej akcji, ale naprawdę muszę coś zrobić.
Mają klameczki. Kurna, jakąś akcję będą mieli. Ogólnie, ja powiem tak, Familisy bardzo fajnie grają i mogę wam powiedzieć, że ostatnio był też community meeting crime'u. No jeżeli chcecie coś wiedzieć, no to tylko chcę wam podpowiedzieć, że normalnie możecie sobie pizgać inne gangi bez po prostu słowa, jeżeli macie z nimi beef i spokojnie nie jest to RDM. Jeżeli ktoś gra jakiekolwiek HUTRP, to oczywiście można tak robić, na przykład, nie wiem, na przykład widzicie na kwadraciaku gdzieś tutaj jedzie jakiś gang, nie wiem, dojeżdża tutaj, Tu gdzieś się zatrzymują, no to w nich wjeżdżacie, rozstrzeliwujecie, robicie im tak zwany przejazd, no i odjeżdżacie, nie lutujecie. To jest tak fajne wtedy HUD RP, bo po co wam kogoś lutować, jak możecie sobie fajnie po prostu kogoś przejechać, zrobić z nim beef. Bo tak właśnie na tym polega granie crime'u. To jest mój wniosek wyciągnięty z community meetingu. No jak macie jakieś fajne ekipy, jeżeli chcecie po prostu przyjść z fajną ekipą, no to serdecznie zapraszam. Macie w tablecie organizacyjnym jakieś statystyki ogólnie tutaj napadowe, za które również dostajecie nagrody, różne gangi, tutaj na przykład napady, no ci naprawdę mają nasrane tych napadów. Tereny gangów, tutaj biznesy, tutaj jakieś flary. Mamy również zadania tygodniowe, jak widzicie, proszę bardzo. Wiele urozmaiceń jest i po prostu trzeba fajnych, ciekawych ludzi, bo to jest roleplay, a nie skrypt RP, wiecie jak to jest. Taka przemowa, Boże, taka długa przemowa. Zosia na bypassie, robią napad. NFZ.
Dzwonię do waszego szefa, bo tak nie będzie, bo to będzie za łatwe.
Okej. Jeden pidik przyjechał na napad.
Niech Rudy odbiera.
A, o kurde, jednak nie jeden, ty, co jest?
Przekażcie Rudemu, żeby odebrał, bo ja muszę z nim porozmawiać. Rudy, daj tej policji P1 cokolwiek, żeby oni mieli jakiekolwiek szanse ze mną. Ja mam gdzieś, że to jest kuloodporne, pozwalam. Proszę ciebie, daj im tą P1.
Krajmowiec zachował się adekwatnie, policja nie miała jednostek, żeby gonić tutaj krajmowca. No i pan krajmowiec postanowił zadzwonić do szefa policji, żeby im wyciągnął lepsze auto. Szczerze, szacunek, szacun dla tego brata, szacunek. Serdecznie pozdrawiam tego gracza. To jest dopiero roleplay. To jest dopiero... W sumie nie roleplay, bo to takie kurwa. Ale to jest dopiero szacuneczek.
Było na licytacji tylko 10 sztuk.
No właśnie.
No.
Nie tylko to aż 10, co nie?
Niby tak, ale już tylko zostało 6, z czego jedno moja.
Przeglądają sobie ludziki giełdę, mega clean. Czy mam jakiś dwóch...
Pamiętaj, że mam przy sobie klamę ciągle, nie? Mogę cię rozstrzelać.
<laughs>
Więc mi tylko tym nożem pomachasz, kurna, tutaj.
Dobra, dawaj kas, dawaj klamę do sopka.
Słuchaj, ja mam cały czas przyszykowaną klamę.
Kurwa, jedź.
Okej.
Ej, ale plan sprytny.
No, kurna, tym bardziej, że wiedziałem, o co ci chodzi, kurna, od początku.
No, ale kurde, myślałem, że nożem mi zaufa. No widać właśnie, taki jesteś właśnie z ciebie przyjaciel.
Chciał go oszukać. Wnioskuję z tego, że chcieli się oszukać nawzajem.
No, wstydziłbyś się. O, jak jeździsz.
Hop jeździ jak idiota.
Ała.
Dobra, to my jedziemy na ten napad, czy nie?
Odegrał ból, okej. A nie, jednak to są koledzy. Jednak to byli koledzy, jednak sobie żartowali. To, że się nie ładuje góra, to spokojnie, już wam pokazuję, co jest na górze. Na górze jest taka oto Hawira kartelu. Nawet tu ktoś przyjechał. Tu, proszę państwa, Hawira kartelu. Jakiś Stachu tu przyjechał nawet. Na Dark Webie dwójce wyzywają się, że bluzcy miały wjechać, ale ktoś tam się obsrał. Grajcie, widzowie, na hejzie, grajcie tutaj. Kiedy widzicie ten film, chyba minęło właśnie 2 miesiące edycji. Realnie wam powiem, że nie da się odczuć tego ekonomią, bo ekonomia jest fajnie zrobiona i nawet nowi gracze jak sobie teraz wejdą, to nie będą w tyle, więc również o to nie musicie się martwić. Więc również zapraszam was na mój serwer Haze Roleplay, a my lecimy sobie dalej. Dziwka, zajebisty nick. Zobaczymy, co pan
Nigga, what's up, nigga Brad?
O.
Jesteś, byku.
Jakieś ćpuny, jakieś ćpuny, murzyny, tak to się tam nazywa chyba po gangstersku. Tutaj na BNS-ie coś jest szponcone, bardziej chłop sobie chyba stoi. Co robi zarząd serwera? Uwaga! Gdzie tu jest ten? Tu był ten, na chwilę, o. Zarząd serwera. Co on ma kurde na ryju? <laughs> On ma wapa? On ma papierosa. <laughs> Szacunek, szacunek. Popalanie na służbie. Popieramy takie rzeczy. Lecimy dalej. Zosia Bypass. Oni mieli ten pościg chyba, nie? O właśnie. Zobaczymy, jak to z tym drzewkiem tutaj na pościgu. Ten przejechał, ten nie przejedzie.
No naprawdę. Siemka. Oj, sorry.
O, wyjechał, wyjedzie? Wyjechał! Co jest?
Oj, cofamy.
Ej, szczerze nie spodziewałem się. Szczerze, myślałem, że ten policjant tam nie wiedzie, nie?
Ta beta jest zajebista. Byłem ciekawy, co z nią zrobi. Poza tym.
Okej, tutaj normalny pościg. Zobaczymy, czy dojdzie do strzelaniny.
A wow.
Możemy sobie zobaczyć.
Trakcję tracę szybko.
Odgrywają sobie ból, mega spoko. Tu będzie jakiś skok. Miejmy nadzieję, że mi kół nie wywali. To jest chyba pościg typu nie pod siekę, tylko normalny i to się szanuje.
Ej, dobra, Ostatni raz to drzewko, jeżeli nie pójdzie mi tym razem, to co chcę.
XD nie wyszło mu. Wyszło mu? Wyszło mu. Policjant przejechał?
Wyszło.
Obaj przejechali? Nie, policjant się nie zmieścił. No i kurde, nie zobaczymy strzelaniny żadnej, no.
Dojebaną masę miał i nic bym nie zrobił tą Mazdą.
Kurde, no mogłaby być dobra akcja, jakaś strzelanina fajna, ale niestety uciekli. Co robią Fiflak? Fan Fiflak sobie robi owocki, bardzo fajnie, owocki też bardzo fajna, opłacalna praca. Znajduje się ona tutaj, jak widzicie. Mamy w ogóle też nowego mechanika, Girtecha. Możemy sobie zobaczyć, czy ktoś aktualnie na Girtechu jest, ale wydaje mi się, że nie, bo dopiero nawet joba chyba jeszcze nie rozdaliśmy. No nie, jeszcze nikogo na Girtechu nie ma, ale fajny mechanik, duży, zoptymalizowany, jak widzicie, pyk. Fajnie, fajnie. Optymalizacja tutaj na serwerze jest naprawdę bardzo fajna i trzeba mieć serio komputer jako totalne gówno, żeby tu nie mieć fajnych FPS-ów. I co robi taki Skibidi Antoś? Okej,
No właśnie tu jest problem, bo miałem semi ARP, które strzelało serią i to było gówno. I miałem Gucci ARP, które było OP.
To jeździ po górce.
Pralnia.
Damem, a no tak.
No piorą sobie chłopaki, piorą sobie chłopaki. Coś tam o customowych klamach sobie gadają, spoko, niech sobie piorą. Pralnia, bardzo niebezpieczne miejsce. Dla trochę ryzykantów bym powiedział. O, tutaj autem halloweenowym ktoś jeździ. A tutaj uciekałem przed policją? Właśnie, ty, co tu się...
Nie, przepraszam.
Ale dlaczego?
Na pobocze.
Nie no, przepraszam.
Wykonuj polecenie na pobocze.
Okej.
Dobra.
Będzie mandat, czy będzie uciekał? Okej.
Gasimy silnik.
Zatrzymał się.
917, przeprowadzam 1038 na czarno-czerwonym halloweenowym Porsche w okolicach kasyna niepotrzebne 10 8.
W ogóle ten policjant to też jest niezły agent.
Obywatelu, Proszę prawo jazdy oraz dowód tożsamości.
On ma takie low HP.
HWDP.
HWDP! HWDP.
AWDP od 12-latka, dobre. Szanuję, szanuję. Szczerze, mocna akcja, mocna akcja. Na pewno tego nie spodziewał, że tutaj on ucieknie. <laughs> To było w ogóle niespodziewane. No tak szczerze się spodziewałem, nie sądziłem, że pojechał WDP. O, pan nadaj sobie...
Na dachy, co nie?
A, oni tu będą mieli... O kurde, tu jest jakiś wjazd! Sprawdzam to! Sprawdzam to, ośka bluców, szybko. Tutaj włączymy sobie ten. I tutaj gdzieś ośka bluców. Co tam się dzieje? O kurde! Poszły 3 strzały w górę, czyli jest to inicjacja. Mamy tutaj wjazd. Blucy mają totalnie zajebistą ośkę do tego, do obrony, nie? Oczywiście można sobie tutaj wbiegać, wszędzie są otwarte, nie ma tutaj dreadlocków, jak widzicie, każdy może sobie wbiec. Jakaś strzelnina. Tutaj... A, tutaj normalni gracze są, okej. Mamy wjazd, któryś leży już. Jest, jeden leży Blood, ten się tutaj kitra. Kolejny się kitra. Ale szczerze, szczerze, dla mnie... O, wywalił się, XD. Ale dla mnie takie kapienie tutaj za ścianami, no jest trochę gówniane, jest trochę gówniane. Ale taka ośka, no co poradzić. Jest jeszcze Włodar. Ale czy on będzie pikował? A, Włodar to chyba był na awku i dostanie zaraz czapę, tak mi się wydaje. Wszedł mu już tutaj na dach, dobra, on już leży, Włodar na 100% leży. Jak on stoi, to ma goda, nie? Włodar już musi leżeć. Jak on dalej stoi? Ucieka, on chyba ammo nie ma. Sprawdźmy to. IMC 383. Ta, a nie ma 62, to nie wiem. Zieloni nie chcą pomóc swojemu. A nie, ten wchodzi tam na tamten dach, okej. Tam wszedł. Czy go ustrzeli? Nie mam pojęcia. No, czuję się jak komentator sportowy. XD, jeszcze, zabił go jeszcze tamtego z dachu. Ten spadł! Z basenu! Przeżył? Przeżył, co tu się dzieje? Już nie żyje. <laughs> Co tu się stało? Przecież ten Włodar jeszcze tu dwóch ma do wyklikania. On go widzi. Znaczy oni się widzą chyba. Ten ma... Włodar wygra, bo ma right picka aktualnie chyba. Tak, no przecież Włodar go musi ustrzelić, bo ma right picka. Ten Radziu, co on robi, ty? Ten Radziu to jakiś bot. <laughs> Ten Radziu stoi w miejscu i czeka, aż go strzeli, ty. Co ten Radziu?
Leży dach jeden.
O, dobra, już to koniec. Ale <laughs> jakim cudem Włodar nie zabił Radzia? To było mega dziwne. Nawet tutaj undercover policja jest jak coś, bo to oni są na policjancie. Pan Radzio mógł totalnie inaczej ubrać słowa, a nie mówić, że tu jest wjazd. No normalnie powiedział właśnie policjantowi, że jest z gangu jakiego. Mógł to totalnie inaczej jakoś rozegrać. Okej, dobra, to w sumie tyle. Mega spoko wjaździk. Miejmy nadzieję, że sobie też tak będziecie grać na Haze Roleplay. Serdecznie zapraszam na serwer, zostawcie lajka, suba. A jeżeli chcecie pograć na fajnym serwerze WL OFF, totalnie nie musicie zdawać żadnej whitelisty, tylko wchodzicie na serwer, no to Flash RP, link również w opisie. No i to tyle. Cześć!